Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym poruszyć temat męskiej depresji. I zanim przejdziemy do tematu męskiej depresji, warto by było zwrócić uwagę na te różnice, które mogą wynikać z tego, że męska depresja najczęściej przebiega inaczej niż depresja u kobiet, choć to jest bardzo duże uogólnienie. Warto by było właśnie najpierw przyjrzeć się temu, w jaki sposób jesteśmy wychowywani w dzieciństwie. Jaka jest różnica w wychowywaniu chłopców, jaka jest różnica w wychowywaniu dziewczynek. Jaka była różnica, bo mocno to się zmienia obecnie i można zauważyć bardzo duże zmiany, ale jak to wyglądało kiedyś, kilkadziesiąt, kilkanaście lat temu, czyli teraz te dorosłe społeczeństwo osób, które zostały wychowywane w bardziej starym stylu, w którym było dużo rozróżnienia i to rozróżnienie nadal się przejawia w tych stylach wychowania względem chłopców i dziewczynek i przekłada się później na naszą codzienność, na naszą dorosłość. I to, jak sobie radzimy też z różnymi sytuacjami emocjonalnymi, czy trudnościami, które przejawiają się w życiu, stresem i tak dalej. Więc jest dużo rozróżnień. Jednym z nich jest to, jakie na przykład emocje są wygnane u dziewczynek, a jakie u chłopców i poprzez to społeczne wychowanie jesteśmy jako chłopacy z wygnaniem najczęściej smutku, no bo mówi się, że chłopaki nie płaczą, dziewczyny najczęściej z wygnaną emocją złości, no bo złość piękności szkodzi i tak dalej. Więc to jest jedna z tych rzeczy, która różni, ale ogółem można powiedzieć, że temat emocji i odczuwania emocji jest mniej akceptowalny u chłopaków, u chłopców młodych. Bardziej jest akceptowalne u dziewczyn. I to jest jedna z bardzo ważnych różnic w tym wychowaniu, które wpływa później na to, że jako już chłopcy, później nastolatkowie, chłopacy i mężczyźni później mamy problem społeczny ogółem. Znów bardzo chcę podkreślić, że mówię o ogółem, ogólnieniu, co częściej się spotyka, że faceci mają trudniejszy dostęp do kontaktu ze swoimi emocjami, z czuciem siebie, z czuciem swoich emocji, z czuciem swojego ciała także bardzo mocno. Wynika to właśnie z tego stylu wychowania, który gdzieś po prostu był i nadal jeszcze gdzieś się przejawia. I też tym, w jaki sposób jesteśmy wychowywani przez społeczeństwo, przez bajki, przez filmy później w wieku nastoletnim, bo jednak gdzieś częściej do chłopców młodych są kierowane filmy, gry, których jest dużo scen związanych z agresją.
Kiedyś wyliczono, że do 18 roku życia chłopcy widzą średnio w telewizji 26 tysięcy scen zabójstwa, z czego prawie wszystkie są popełniane przez mężczyzn. I część to osoby, które są określane jako złe postacie, a część jako tak zwani bohaterowie pozytywni, czyli w cudzysłowie ci dobrzy czasem zabijają też tych złych. Ale ciągle tam jest temat zabójstwa, agresji. Temat agresji, który przejawia się bardzo często w grach komputerowych, w zabawach, na przykład zabawy w żołnierzy, policjantów i tak dalej. Więc ten sposób wychowania mocno wpływa później, z jakimi wzorcami się stykamy w dorosłym życiu jako mężczyźni. I bardzo często agresja, czyli to zachowanie, które jest z definicji świadomym bądź nieświadomym zachowaniem, który ma wyrządzić w jakiś sposób krzywdę, przemocowym zachowaniem. Wiele osób ma problem z rozróżnieniem agresji od emocji złości i utożsamia agresję ze złością, co jest też problematyczne. I wiele osób właśnie, chłopców, mężczyzn później także, utożsamia agresję z siłą. W związku z tym wychowaniem, w związku z tymi filmami, grami i tak dalej, bohaterami, którymi są. I to oczywiście też wpływa później na to, że faceci częściej rozładowują swoje napięcie, które często wynika z wewnętrznego konfliktu, który jest na przykład z tym, że nie możemy przyjrzeć się swoim emocjom, nie możemy się przyjrzeć tak naprawdę w głębi tego, co nas jest. Rozładowują to poprzez działania jakieś często agresywne, ogółem rozładowują to w działaniu. Niekoniecznie musi być to agresywne zachowanie, bo często to rozładowanie jest poprzez sporty, jakieś adrenalinę, coś, co wzbudza adrenalinę, jakieś aktywności, sporty ekstremalne, czasem poprzez jakieś ryzykowne zachowania, czyli często jest to rozładowanie napięcia w działaniu. I częściej właśnie faceci wyrządzają krzywdę innym też poprzez próbę rozładowania napięcia, które powstaje, natomiast kobiety częściej robią to w kierunku do siebie i tą krzywdę robią sobie niż innym. I znów podkreślam, że jest to duże uogólnienie. Więc często jest tak, że ta tradycyjna socjalizacja Dziewczynom odbiera głos, natomiast chłopakom odbiera czucie, odbiera serce. I ten brak kontaktu z emocjami, kontaktu ze sobą często generuje wewnętrzną pustkę. I wiele osób, wielu facetów z tą wewnętrzną pustką nie może sobie poradzić, no bo też nie społecznie jest zaglądanie w swoje emocje, jednak dotychczas było i widzę, jak to się zmienia i super, że to się zmienia i jest jeszcze dużo tutaj potrzebnych zmian, że już jest ta zgoda na spoglądanie ku sobie, ku swoim emocjom, także u mężczyzn. Ale bardzo, bardzo wiele jednak facetów ma z tym problem. I ta pustka, która gdzieś jest w środku, jest związana z jakimś bólem emocjonalnym i bardzo często faceci próbują ten ból w jakiś sposób stłumić. Szukają ukojenia. Czasem poprzez właśnie jakieś ryzykowne zachowania, hazard, wybuchy agresji, wściekłości, coś, co w jakiś sposób próbują to rozładować i też wyzwala to wtedy ten wzorzec walcz, uciekaj, który uwalnia dużo endorfin, który uwalnia też adrenalinę, który jest naturalnym stymulantem, dlatego często faceci chodzą w większym pobudzeniu, większym działaniu. No i później zapętla się to koło błędne, no bo szukają później tego jakiegoś rozładowania w jakikolwiek sposób. Często próbują też uciekać w jakieś uzależnienia, bardzo często w alkohol, który często na chwilę tłumi poczucie wewnętrznej pustki poprzez ten trochę odmienny stan świadomości. Nie trochę, <laughs> często mocny w zależności od dawki. I w jakiś sposób starają się stłumić ten ból, który gdzieś jest, ten ból pustki wewnętrznej. I warto się temu przyjrzeć i tak naprawdę najważniejszym tematem będzie przepracowanie tego tematu, znów przepracowanie to trochę w cudzysłowie, tej takiej wewnętrznej zgody na to, żeby przyjrzeć się sobie, zagłębić się w siebie, w swoje emocje, także w swój smutek, który bardzo często jest wygnany w społeczeństwie, głównie właśnie przez facetów. I na to zwrócić uwagę. I temu się przyjrzeć i dać sobie na to przyzwolenie. Zagłębić się w siebie, skierować się ku sobie. I oczywiście temat jest dużo bardziej rozległy i szeroki. Ja w pewien sposób tylko zajawkowo, można powiedzieć, go tutaj przedstawiam w te 10 minut. Ale bardzo chcę polecić w szczególności mężczyznom zagłębianie się w siebie, poznawanie siebie i też tej różnicy, która jest o której zacząłem, w tej depresji, która u mężczyzn częściej jest depresją ukrytą niż jawną. Czyli jest ona schowana głęboko, często jest schowana, przykryta poprzez uzależnienia, na przykład alkohol, hazard, ryzykowne zachowania i tak dalej, i tak dalej. I często jest działanie, ciągłe działanie, bez możliwości zatrzymania się po to, żeby właśnie nie czuć tego bólu. I przez to ta depresja jest ukryta. Jej nie widać na wierzchu, jest ona przykryta tym ciągłym działaniem, czy też używkami, uzależnieniami, alkoholem. I to jest ta jedna z najważniejszych różnic przejawiania się depresji u mężczyzn względem depresji u kobiet. I wyjście z tego schematu, wyjście z tej depresji ukrytej będzie pierwszym krokiem przejście do depresji jawnej, czyli spotkanie się z tym swoim bólem, spotkanie się z tym swoim smutkiem. I oczywiście może to nastąpić w terapii, w kontrolowanych, że tak powiem, warunkach wsparcia, żeby to nie było przytłaczające, żeby to nie było zbyt mocne, zbyt bolesne, żeby to było w pewnych, można powiedzieć, ryzach. Terapeuta może przytrzymać tą przestrzeń na to, żeby było to do pomieszczenia, żeby to też w jakiś sposób dawkować, bo nie trzeba od razu poczuć całego głębokiego bólu. Bo niekiedy jest tak, że faceci mają świadomość, że tam jest duży ból w nich, że były trudne przeżycia w życiu i nie chcą się z tym spotkać, bo ten ból jest przerażający, jest zbyt duży, więc jest strach, żeby w ogóle się przyjrzeć jemu, spojrzeć w jego kierunku, więc robią wszystko, żeby tylko tam nie spojrzeć. Ciągłe działanie, praca, pracoholizm, uzależnienia różnego innego rodzaju, używki. Wszystko to ma na celu stłumić ten ból, żeby on się nie wydostał, żeby w ogóle się z nim nie spotkać. A można się z nim spotkać w takich warunkach, że możemy go sobie spotkać się z nim z małymi partiami tego bólu. Nie musimy od razu spotkać się z całym bólem. To nawet może być niezbyt dobry pomysł, bo niekiedy to może być przytłaczające, więc można to robić małymi dawkami. Jeśli ten temat Cię interesuje, mogę Ci polecić książkę, na której też mocno opieram ten podcast, który tytuł jest Nie chcę o tym mówić. Jak poradzić sobie z męską depresją. W niej jest sporo informacji to o tym, jakie są różnice w wychowaniu chłopców względem dziewczynek, jak społecznie różne ciężary otrzymujemy w wyniku socjalizacji, wychowania. Jest też tam trochę wskazówek, jak się tym zająć. Oczywiście bardzo zachęcam do terapii, w szczególności tych terapii, które są doświadczeniowymi terapiami, na przykład IFS czy też EMDR, czyli nie tylko tak zwane gadane terapie, ale doświadczeniowe, w którym można doświadczyć i popracować z tym na poziomie doświadczenia, żeby realnie, realnie coś zmienić.
Więc bardzo polecam. Jest też bardzo dużo obecnie warsztatów dla mężczyzn, kręgów mężczyzn, męskich kręgów, festiwali skierowanych dla mężczyzn. Jest tego naprawdę sporo. Oczywiście różne te wydarzenia mogą być w sprzeczności ze sobą w podejściu pracy na przykład z emocjami, kontaktowania się z emocjami. Jednocześnie sam ten fakt bycia w grupie mężczyzn, często w grupie w ogóle, powiedzenia o swoich doświadczeniach, spotkania się z nimi potrafi być niezwykle transformujący i terapeutyczny, więc polecam. Sam w najbliższe wakacje będę na jednym takim festiwalu, festiwalu Nowego Mężczyzny, Conscious Man, w którym też będę prelegentem. Polecam wszystkim mężczyznom, zapowiada się bardzo ciekawe wydarzenie. No i tyle na ten moment. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Jeśli słuchasz go na Spotify, YouTubie, będę wdzięczny za jego ocenienie. Każde ocenienie pozwala mi też dotrzeć do większej ilości osób. Będę także wdzięczny za udostępnienia, polecenia. Zapraszam też na mojego Facebooka, Instagrama. To tyle na dziś. Dzięki i do usłyszenia.